Brzeg to ostatnia książka Stanisława Krawczyka, poety, prozaika, dziennikarza, który odszedł od nas 5 lat temu. W jego dorobku znalazł się zbiór opowiadań Czas przejściowy, w którym Krawczyk przedstawił prozę z bohaterem bytującym na obrzeżach, zawsze gdzieś daleko, kogoś, kto jest outsiderem. Były ksiądz, który upadał pod ciężarem łaty, prostował krzyż, zapalał papierosa, wracał do pracy. Cygan, któremu zarzucono worek i który się z niego wyzwalał i wyzwolił. Tego rodzaju bohaterowie Krawczyka zawsze interesowali, właśnie bytujący gdzieś obok, niezależnie od nas. I oto Brzeg, który został wydobyty z archiwum Eweliny Burzyk i opracowany przez profesora Mariana Kisiela razem z panią Eweliną Burzyk, który przybrał właśnie taki kształt i jest opowieścią o kolejnym outsiderze. Bohater postanawia odizolować się, wyruszyć gdzieś daleko na wioskę, gdzie będzie miał spokój, gdzie będzie mógł, właściwie planuje nie myśleć, ale tego zrobić się nie da. Będzie powracał do przeszłości, będzie dręczony snami i będzie uwikłany w taką szczególną psychomachię. Pojawią się dwie bohaterki, Lisa i Marisa. I w tym trójkącie właściwie owa psychomachia rozegra się. Przedstawiona proza Krawczyka była zawsze oszczędna, lapidarna. I to, co Państwo przeczytają w Brzegu, to jest szczególnego rodzaju proza, tym razem moglibyśmy powiedzieć, podszyta jakimś magicznym realizmem. Bohater, tu fragmencik, zanotuje tak. W domu stanąłem przed wielkim lustrem pękniętym po przekątnej i wyglądało to, jakbym ja był przecięty. Mózg po prawej, serce i nogi po lewej. Taki podział mnie niepokoił. W kuchni postawiłem na stole lusterko, takie powiększające do golenia, żeby dokładnie przyjrzeć się twarzy, bo na starość można zobaczyć wszystkie przebyte drogi wżarte głęboko od źródeł. Zatoki intymne, wylewy uczuć, oczodoły wiary, Guzy sprzeniewierzenia. Fragment charakterystyczny, ponieważ jest nasycony poezją Stanisława Krawczyka. Jeśli Państwo będą czytali tę ostatnią książkę, to będą pobrzmiewały frazy jego wierszy. I to jest taka dodatkowa radość czytania tej małej prozy, która pokazuje nową twarz Stanisława Krawczyka i jest szczególną syntezą poetycko-prozatorską. Stanisław Krawczyk, Brzeg. Gorąco polecam Państwa lekturze.